Hej, siemano, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj znajdujemy się w kuchni, ponieważ będziemy przygotowywać bardzo pyszny deser lub ogólnie może to być dla Was oddzielny posiłek. Będą to mini serniczki z truskawkami. Mam nadzieję, że Wam posmakuje, wykonamy je w kilka minut, na pewno będą fajne. Na przełomie czerwca i lipca królują truskawki w mojej diecie, dlatego wykorzystam je właśnie w tych serniczkach. Oczywiście Wy możecie wykorzystać jakiekolwiek owoce chcecie. Przy okazji chciałbym Was też odesłać do materiału z top 10 produktów Biedronki i ostatniego materiału odnośnie oceny cateringu, ponieważ myślę, że naprawdę bardzo fajnie wyszło. Będziecie mieć to gdzieś w karcie, a ja już nie przedłużając, oczywiście zapraszam Was do subskrypcji kanału. Dajcie lajka, komentarz, lecimy gotować, wskakujemy. Standardowo zaczynamy od prezentacji składników, które będą nam potrzebne do przygotowania naszego deseru. Oczywiście zaczynamy od truskawek, ale tak jak wspominałem, możecie użyć jakichkolwiek owoców chcecie. Do tego będzie nam potrzebny słodzik, żelatyna, galaretka bez cukru, dodatkowo twaróg, herbatniki, masło orzechowe i na koniec serek kwark. Jest to serek typu skandynawskiego. To są wszystkie produkty, jak możecie zauważyć, jest ich niewiele, więc zaczynamy przygotowywanie naszego serniczka. Pierwsze, co musimy zrobić, to musimy odmierzyć 8 gram żelatyny i wsypać do drugiej miseczki całą naszą galaretkę. Żelatynę zalewamy 100 gram wody, a tutaj dodajemy 400, około 400. I do żelatyny, bardzo ważne, dodajemy od razu 4 słodziki i zalewamy to wszystko wodą. Naszą żelatynę i galaretkę odstawiamy do wystygnięcia, a w międzyczasie pokroimy nasze truskawki na dwa sposoby. Pierwszy w małą kosteczkę, drugi w ćwiartki. Po tym jak pokroiliśmy nasze truskawki, musimy odmierzyć 45 gram herbatników i bardzo mocno je rozgnieść. Następnie musimy do naszych rozgniecionych herbatników dodać 20 gram masła orzechowego i troszeczkę wody, żeby powstała nam konsystencja takiego mokrego piasku. Następnie naszą wymieszaną masę wykładamy do pojemniczków.
Teraz przygotujemy naszą masę, a na ten czas nasze pojemniczki musimy odłożyć do lodówki. Nasza masa składa się z twarogu i naszego serka. Musimy to wrzucić do miski i bardzo mocno wymieszać. Uwaga, teraz musimy być bardzo szybcy. Naszą rozpuszczoną i ostudzoną żelatynę dodajemy do naszej masy, mieszamy energicznie. Następnie połowę naszej masy wlewamy do naszych dwóch pojemniczków. Udekorujemy to naszymi truskawkami posiekanymi w kostkę. Następnie dodajemy drugą połowę naszej masy na te truskawki i wrzucamy to wszystko do lodówki. Po tym jak nasza masa w naszych pojemniczkach stężała, musimy ją tylko udekorować naszymi posiekanymi truskawkami. Na truskawki wlać naszą galaretkę i również znowu odłożyć ją do lodówki, żeby stężała. Tak prezentuje się nasz deser, nasze jednoporcjowe serniczki z truskawkami. Naprawdę wyglądają i smakują niesamowicie. Mam nadzieję, że wypróbujecie ten przepis w swojej diecie i na swojej na przykład redukcji. Ja zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, oczywiście do zostawienia lajka, komentarza. I co? Widzimy się w następnych materiałach. Wbijajcie też na inne moje materiały na kanale YouTube, również na Instagrama. No i co? Smacznego! Na razie!